Każdy z nas może zostać Piłatem, uważają autorzy wystawy Twoja ostatnia stacja. W Domu Kultury Zduńskiej Woli fotograficy pokazują swoje spojrzenie na drogę krzyżową. Kontrowersyjne, mocne zdjęcia szokują, a z drugiej strony budzą podziw i uznanie.
Grupa Perspektywa powstała zaledwie w styczniu, ale kilkoro młodych artystów ma już na swoim koncie nagrody w ogólnopolskich konkursach. Mimo to niełatwo było przygotować wystawę.
Najgorsze było to, że nie było osób chętnych pozować. No bo temat jest kontrowersyjny. Miałem kilka stacji, gdzie chciałem wykorzystać swoją mamę, która oczywiście no nie zgodziła się.
Młodzi artyści chcieli pokazać własne wyobrażenie drogi krzyżowej. Niewiele przypomina to, co do tej pory z nią się kojarzy. Nie ma Jezusa w białych szatach. Są za to skrzywdzone dzieci, blokersi i pijane nastolatki.
Cierpienie to jest coś głębszego, coś, co niesie właśnie każdy z nas. Coś, co może być niezauważalne na co dzień.
A my chcieliśmy pokazać, że Jezus żyje w naszych czasach, jest wśród nas i Jezus jest w nas i my także ponosimy Jego ból, cierpienie.
Takie spojrzenie może jednak szokować.
Tak, ale to też chyba w zależności od wieku i kto akurat w jakim momencie życiowym swoim jest.
Jest tak naprawdę tak prawdziwa bardzo, jest odarta z ideałów.
Ja się nie czuję urażona, uważam, że w Wielkim Tygodniu otwarcie takiej wystawy jest naprawdę dobre i kilka zdjęć może dać ludziom dużo do myślenia.
Młodzi fotograficy pokazali człowieka uwikłanego w brutalną rzeczywistość, uwięzionego pomiędzy telewizorem a komputerem. Uważają, że taki los mamy na własne życzenie. Wystawę zamyka Twoja ostatnia stacja. Nie wszyscy do niej jednak mają odwagę zajrzeć, by stanąć twarzą w twarz z samym sobą.
I teraz to wszystko. Dziękując za uwagę, zapraszam Państwa na 21:45. Mam nadzieję, że będą Państwo z nami. A tym, którym się to nie uda, życzę już teraz dobrych, pogodnych, rodzinnych, pełnych miłości świąt. Do zobaczenia.